A my, moi drodzy, już powracamy do naszej rozmowy. Moim gościem jest psycholog pani Anita Boratyn-Podeszwa. Witam ponownie. Rozmawiamy na temat wykorzystywania seksualnego wśród dzieci. Wobec tego teraz pytanie, co powoduje, że dziecko staje się ofiarą wykorzystywania seksualnego?
Właściwie każde dziecko może stać się ofiarą jakiejś formy wykorzystania seksualnego, natomiast są takie, bym powiedziała, czynniki ryzyka, które powodują, że jakby zwiększa się prawdopodobieństwo, że to dziecko może stać się ofiarą. To jest między innymi przykład takie specjalne, szczególne zainteresowanie sferą seksualną, które jest charakterystyczne dla danej fazy rozwojowej dziecka. Dziecko na przykład w okresie przedszkolnym zaczyna się interesować anatomią, a dlaczego tak jestem ja zbudowany, a na przykład jeśli jestem chłopcem, a dlaczego dziewczynki inaczej, a czemu to służy? I to zainteresowanie, które jest naturalne dla dziecka, może być wykorzystane przez sprawcę jako pretekst do tego, a dziecko mnie prowokowało. Niejednokrotnie to jest argument ze strony sprawcy, tak, że dziecko było zainteresowane.
Podpytywało, chciał się dowiedzieć.
Tak, tak. Czyli to może być jakiś czynnik ryzyka. Również dziecko takie zmysłowe, czyli na przykład takie śliczne dzieci z usteczkami jak malinki, z ślicznymi oczami. To są super, że dzieci takie są, tak, żeby były zdrowe i w ogóle każdy sobie tego życzy. Natomiast jest to taki element, który może być, te cechy, te atrybuty tego dziecka mogą być szczególnie właśnie interesujące i podniecające dla sprawcy, szczególnie tutaj takiego, bym powiedziała, no, preferencyjnego, czyli tego, dla którego dziecko jest obiektem seksualnym. Dalej dzieci, które mają taką osobowość zależną, są bierne, uległe. Na pewno takim czynnikiem ryzyka jest to, kiedy dziecko jest wychowywane w domu w takiej atmosferze chłodu emocjonalnego, kiedy nie ma oparcia, kiedy nie ma bliskości, kiedy nie ma dobrego dotyku, kiedy dziecko nie ma tych ważnych...
Doszukuje się tego ciepła w drugiej osobie, czasami nieznajomej osobie, prawda?
Tak, dokładnie. Tak, tak, jak najbardziej.
Napotkanej przypadkowo na ulicy.
Dokładnie, dokładnie tak jest, że z tym głodem uczuć, emocji, to dziecko no, łatwo będzie wchodziło w taką relację, kiedy ktoś nagle mu okaże zainteresowanie, tak? Na pewno też takim czynnikiem ryzyka jest życie takiej rodziny w izolacji społecznej, czyli niekoniecznie takiej fizycznej, tak, że jakiejś geograficznej, że rodzina mieszka gdzieś hen za lasem, tak? Choć oczywiście też tak może być. Natomiast może być to tak, że ta rodzina się izoluje od innych, od rodziny, od sąsiadów, od jakiejś grupy, jakiejś społeczności, w której żyje. Też jest takie ryzyko, że na przykład może być wykorzystane wewnątrzrodzinnie, tak? Że tutaj może być jakiś czyn kazirodczy, czy czyny, zwykle niestety one trwają przez lata, jeśli to ma miejsce, to wykorzystanie w rodzinie. Też mówi się o tym, że na przykład no, dzieci niechciane też są w takiej grupie ryzyka, również dzieci adoptowane. Też nie chcę powiedzieć, że wszystkie dzieci adoptowane, a rodzice adopcyjni są w ogóle źli i na pewno skrzywdzą swoje dziecko, ale jednak okazuje się, że te tutaj statystyki są też niekorzystne, jeśli chodzi o te kwestie tutaj, jeśli dziecko jest adoptowane. Także myślę, że ta kwestia tego braku kontaktu z rodzicem, również realnego, czy tak, jeśli na przykład nie ma jednego z naturalnych, z biologicznych rodziców, też jest to ryzyko, również kiedy jest ojczym.
Jest kluczowa tutaj.
Też chciałam powiedzieć, że nie każdy ojczym jest zły, jest na pewno sprawcą, ale jednak okazuje się, że tak, najczęściej, jeśli chodzi o dzieci, częściej wykorzystywane są dziewczynki. Większość sprawców to są mężczyźni heteroseksualni, a więc potencjalnie dziewczynka jest bardziej zagrożona, szczególnie w tym wieku takim preadolescencyjnym, czyli w wieku około przed 8-11 lat, tak?
Czyli w wieku dojrzewania. Przed jeszcze wiekiem.
Czyli to jest ten taki okres największego zagrożenia, tak? Jeśli mówimy o osobach, które preferują, o sprawcach, którzy preferują dziecko jako obiekt, to raczej wybierają dzieci bez objawów dojrzewania. Tak mówimy w takiej fazie prepubertalnej, czyli przed jeszcze objawami, tutaj przed pojawieniem się owłosienia na przykład łonowego, czyli to ciało takie niewinne, dziecięce jest właśnie szczególnie tutaj atrakcyjne dla takiego sprawcy. To z tych takich symptomów myślę jeszcze o tym, że bardzo ważną rzeczą jest to i takim czynnikiem ryzyka jest to, kiedy dzieci nie są edukowane. Kiedy jest bardzo...
Czyli brak tej świadomości, brak wiedzy.
Tak, tak, brak wiedzy. Dziecko musi wiedzieć, że są jego części intymne, tak? Ma intymne sfery swojego ciała. Kto może je dotykać, kiedy może dotykać, że na przykład jeśli jest to obca osoba, może to być na przykład lekarz, ale w obecności rodzica bądź rodziców, tak? To musi mieć taką świadomość i też, że ciało jest jego własnością, że ono nie może naruszać czyjegoś ciała bez jego zgody i również ono ma prawo jak najbardziej dbać o siebie i postawić wyraźne słowo nie, kiedy będzie czuło, że coś się dzieje niedobrego. Oczywiście to pewnie jest na jakiś ewentualnie inny temat, jak edukować, jak to robić, ale jeśli z dziećmi rozmawiają rodzice, opiekunowie, jest edukowany, to jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że dziecko ulegnie. Na pewno też pozostawianie dziecka bez opieki, ale to też się wiąże z tym wcześniejszym czynnikiem ryzyka, czyli tym chłodem, brakiem zainteresowania, kiedy dziecko spędza masę czasu na przykład przed internetem, tak?
Mhm.
Przed komputerem, czyli ma kontakt z różnymi treściami. Jest takie zjawisko grooming process, to jest takie zjawisko uwodzenia dziecka. Ono jest karalne, w tej chwili już przepisy naszego prawa mówią o tym, że rodzaj uwodzenia na przykład również przez internet, czyli takie zainteresowanie, pamięta pani Kasiu, może ten taki plakat sprzed kilku lat, jest, cześć, jestem Wojtek, mam 12 lat, prawda?
Tak.
A tu dorosły mężczyzna. Więc to jest tak, że dziecko może być jakby wprowadzane w błąd, manipulowane i jakby ta więź jest budowana po to, żeby na przykład doszło do bardziej zaawansowanych form kontaktu, tak?
Mhm.
Także jeśli dziecko jest samopas pozostawione, tak, i sobie tam ogląda i robi, co mu się żywnie podoba, no to na pewno jest to zagrażające. Również na przykład dostęp, jeśli rodzina jest taka, mówiłam, z jednej strony na przykład nie edukuje, bo jest bardzo restrykcyjna i w ogóle neguje seksualność dziecka, jego rozwój psychoseksualny, to dziecko jest zagrożone, bo ono na przykład może być ciekawe. I wtedy ktoś, kto będzie pokazywał, interesował, tak, może tak być.
Zaintryguje i zainteresuje dziecko.
I drugą stronę rodziny takie permisywne, czyli takie przyzwalające, kiedy a rób co chcesz, możesz oglądać, proszę bardzo, tu jest jakiś film na przykład.
Tak, mimo wszystko musi być ten bilans.
Jasne granice, jasne granice, równowaga i dbanie o to, żeby dziecku się nie stała krzywda.
Mhm. A w jaki sposób wykorzystywanie seksualne w dzieciństwie rzutuje na naszą przyszłość?
Może być tak, że jeśli, bo jedną z form wykorzystania na przykład taką bez kontaktu może być to, że obnaży się na przykład ekshibicjonista przed dzieckiem i to zależy też oczywiście od wrażliwości dziecka, ale jest to na pewno mniej inwazyjna i mniej traumatyzująca, jeśli w ogóle tak, niż na przykład kontakt genitalny z naruszeniem, z jakimś agresywnością szczególną, jeszcze jakąś dodatkową, czy z jakąś dewiacyjnością sprawcy.
Niż ten bezpośredni kontakt.
Więc mówimy tak, że nie zawsze, nie każda forma takiego wykorzystania będzie traumatyczna dla dziecka. Natomiast pewnie jakaś, w zależności od wieku dziecka też, ale jeśli już jest ta pamięć na tyle sprawna, że dziecko będzie to pamiętało, to gdzieś tam może nawet nam już w wieku dorosłym się coś przypominać, że a to widzieliśmy w lesie, tam pan, prawda, płaszcz rozchylił i coś tam zobaczyłem, może nawet nie rozumiałem jeszcze, czy nie rozumiałam, co to jest. Ale są takie formy, które mogą zdecydowanie bardzo rzutować. Może to być przecież chociażby takie uszkodzenie narządów tutaj płciowych, rodnych, że na przykład taka osoba w życiu dorosłym na przykład nie będzie mogła mieć potomstwa, tak? Nie będzie mogła mieć dzieci. Na pewno może to wpływać na obniżenie samooceny, na negatywną samoocenę. Może też powodować różne stany depresyjne, problemy te psychologiczne, ale też zaburzenia psychiczne, zaburzenia osobowości, zaburzenia seksualne.
Problemy ze swoim ciałem, ze swoją seksualnością.
Absolutnie tak, może tak być, bo jednym z symptomów, też tutaj nie zdążyłam wymienić tych objawów właśnie, po czym możemy poznać u dziecka, to może być z tych takich zaburzeń emocjonalnych, takich gdzieś bliżej wydarzenia, mniej odległych od wydarzenia wykorzystania, to jest między innymi właśnie takie poczucie stygmatyzacji, czyli ja jestem inny niż moi rówieśnicy w związku z tym, co mi się stało. Również poczucie Inny w sensie gorszy.
Mhm.
Tak? To poczucie, że moje ciało, czyli negatywny stosunek do własnego ciała, moje ciało jest jakoś zbrukane, może być wstręt do własnego ciała, może być trudność z czasem z identyfikacją w roli płciowej, tak? Wejścia w rolę kobiety, matki, żony, wejście w ogóle w relację z drugim człowiekiem. Mogą być też takie objawy homofobiczne, czyli mogę się bać osoby tej samej płci, jeśli, chłopiec na przykład, jeśli był wykorzystany, mówimy o takim zjawisku, przez mężczyznę, może być tak, że on będzie miał taki rodzaj myślenia. Wykorzystał mnie mężczyzna, prawdopodobnie rozpoznał jakieś moje cechy, że może ja też jestem homoseksualny, więc też może być taki rodzaj niepewności, pomieszania też tożsamości seksualnej, w sensie tutaj mówimy o orientacji, niepewności, lęki właśnie z tym związane.
Mhm.
Także masa tych symptomów i
Masa symptomów i ja mam nadzieję, że o tym bardzo trudnym, ale jakże ważnym temacie jeszcze będziemy mieli okazję z Panią Anitą porozmawiać. Dziękuję serdecznie za nasze dzisiejsze spotkanie.
bardzo dziękuję.
Moi drodzy, to już wszystko, jeśli chodzi o poranny program Początek Dnia. Ja oczywiście serdecznie Was zapraszam już o godzinie 17:30. Program Open Night startuje, a dzisiaj metamorfozy, także bardzo ciekawe rzeczy, jeśli chodzi o wszystkie panie i to właśnie wszystkie panie przed telewizory właśnie wtedy zapraszam. Do zobaczenia.